No.
Czy szacunek ważny?
Jak jest szacunek jeden do drugiego, to i człowiek jest szczęśliwy, prawda?
No.
Ile lat już są państwo razem? Złote gody już są, czy...
My?
Nie liczymy.
<laughs> Nie, nie liczymy.
Liczymy.
Tak, szczęścia nie liczymy.
Nie ma żadnych kłótni, nie ma jakichś konfliktów. Czy są państwo szczęśliwi?
Całe życie.
Jaki powód? Do internetu nagrywamy.
<laughs> Bo jesteśmy razem i po prostu
Ile lat już razem są państwo? Ile są już państwo razem? Ile już...
Bardzo długo. Musi być powód, żeby być szczęśliwym.
w naszym wieku to już długo jest.
Nie, no nie musi być powód.
No i my jesteśmy bez powodu.
Czy bez powodu są państwo szczęśliwi?
Tak jest.
Jasne, że tak.
Jak tu się wspiera w tych czasach, bo dużo rozwodów i tak dalej, jak się tutaj szanować w związkach teraz, w małżeństwach?
No właśnie szanować się, tak jak pan powiedział. No.
Czy szacunek ważny?
Jak jest szacunek jeden do drugiego, to i człowiek jest szczęśliwy, prawda?
No.
Ile lat już są państwo razem? Złote gody już są, czy...
My?
Nie liczymy.
<laughs> Nie, nie liczymy.
Liczymy.
Tak, szczęścia nie liczymy.
Nie ma żadnych kłótni, nie ma jakichś konfliktów, jak...
Kłótnie to sam zawsze, bo to nie ma tak, żeby idealnie było.
Wnuki nasze już są duże.
Kompromisy są jakieś, jak to wygląda?
No musi być właśnie dlatego, że są kłótnie, to muszą być kompromisy, no.
Czyli rozmowa ważna w związkach, w małżeństwach, tak?
No jasne, że tak, we wszystkim rozmowa jest ważna.
Czy pan też jest szczęśliwy? Pani...
Ja tak szczerze mówiąc,
Jesteśmy szczęśliwi. My już mamy bardzo dużo lat, nie wyglądamy może na tyle, ale mamy siłę.
Ale widać... Ale pozytywni są, bo widzę uśmiechnięci, wszyscy tutaj smutni chodzą, narzekają na te emerytury, pan wesoły tutaj z panią widzę.
ale to ja mam bardzo niską, a nie narzekam, to ja nie wiem, dlaczego narzekam.
Właśnie, jak to zrobić, że pan ma niską, pani nie narzeka?
No bo, no to jak pan powiedział, bo żyję.
Czyli pan po prostu docenia, że jest ważne, że zdrowie, że można chodzić.
No właśnie to chciałem powiedzieć, no.
Najważniejsze, że
Jak dbać o to zdrowie jeszcze?
Pieniądz rzecz nabyta słowa. O, widzi pan, dlaczego zrobię.
Właśnie widzę, kijki codziennie.
Rowery, codziennie rowery, no, na emeryturze co innego robi.
Dlaczego mało tak osób właśnie kijki uprawia teraz w tych czasach? No, nie, ale dlaczego tak mało osób uprawia sport?
Bo najtańsze. <laughs> A dlaczego mało uprawia?
Że wolą seriale przed telewizorem i tak dalej.
To trzeba by tych ludzi właśnie zapytać, dlaczego oni
Dlaczego nie dbają o to zdrowie Polacy?
nie dbają o zdrowie, tylko oglądają telewizję, no i jakieś, nie będę tam <laughs> przymierzając nędzne seriale, no.
lubimy chodzić
Co jeszcze w wolnym czasie, oprócz kijków? Co jeszcze można robić ciekawego na emeryturze?
W wolnym czasie?
Tak.
W wolnym czasie to zależy od pogody też, no wie pan, no to zależy, jak jest kiepska pogoda, to w domu trzeba
w lecie, pływamy.
Jeszcze do tych emerytur szybko wrócę.
sobie znaleźć zajęcie.
Ile trzeba mieć tej emerytury teraz w tych czasach, żeby żyć spokojnie, według pana?
Każdy ma jakieś tam swoje potrzeby, ja mam...
Dużo... Pan ile potrzebuje, żeby żyć spokojnie z panią?
Nie, nigdy tego nie przeliczam. Taką mam widocznie i nic więcej nie dostanę, więc
Czy pani nie narzeka na to, co jest?
nie chodzi o to, czy ja nie narzekam, nie ma sensu przeliczać, bo i tak więcej nie dadzą więcej, to będzie dobrze. No.
Czy pan akceptuje to, co jest, bo to nic nie da narzekanie, tak?
No to, a cóż ja mogę zmienić? No, mogę tylko głosować. To...
A dużo lat pracy było, jak to wygląda u pana? Bo niektórzy pracują 20 lat i chcą tyle, co ten, co 50.
No, ja tam mam ponad 30 do 40, to tam...
I pan...
Mówię, każdy swoim życiem zarządza i decyduje i niech sobie robią co chce.
Tak, nie każdy robi, co chce.
Niech biorą dobre wzorce po prostu, niech się uczą od innych.
Właśnie, na czym się, ostatnie pytanie, na czym się młodzi powinni skupić w tych czasach? Bo wszyscy teraz za ten materiał...
Niech czytają książki, niech słuchają starszych, odstawią trochę te smartfony, te inne rzeczy.
Czyli za dużo internetu, za dużo...
O, bardzo, no, bardzo dużo.
Ogłupia to naród,
<laughs> Na pewno. Zwłaszcza to, co tam wypisują i fejki, te inne rzeczy, no. Niektórzy to kupują. Już Goebbels, ja tu mówiłem, cały naród <laughs> ogłupił i jak się skończyło, wiemy, no.
No to wiadomo. Czyli co, praca przydałaby się jakaś bardziej wtedy zamiast tego internetu, nie wiem, wyjść na spacer, czy podróże jakieś, no.
No praca na pewno, żeby mieć pieniądze, trzeba żyć, no trzeba pracować, no. A podróże, no to już tak jak mówię, można o kijkach, można samochodem, można samolotem, zależy od, tak, od sytuacji i od dochodów, no.
Zależy, tak, zależy od sytuacji, tak. Zależy kto co potrzebuje.
Niech dbają ludzie o zdrowie i